Komunikacja interpersonalna, czym jest, co jej sprzyja i co ją utrudnia? Rodzaje komunikacji interpersonalnej. Komunikacja interpersonalna w najprostszym ujęciu mogłaby zostać zamknięta w schemacie nadawca, komunikat, odbiorca. Wiemy jednak, kreska M mimo tego, i kreska jest to model zgodny z prawd, to nie wyczerpuje tematu niuansów związanych z komunikacji interpersonalnej. Jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach, poznajcie je wice i dowiedzcie się, jakie rodzaje komunikacji interpersonalnej wyróżniamy. Pojęcie komunikacji pochodzi od łacińskiego communicare uczyni wspólnym, popczy, przekaza, warto wice powici jej trochę uwagi, aby w rezultacie beczy ba, a nie dzieli ba nas z odbiorc. Komunikacja interpersonalna to zjawisko, które towarzyszy nam od początku kreska życia. Pierwszy pebacz noworodka jest jego komunikatem pebyncym w, wiat, ku drugiej osobie, interpersonalny znaczy w banie między ludźmi, jestem tu, zimno mi, potrzebuj. I tym podobne. To podstawowe narzędzie budowania i podtrzymywania relacji społecznych. W banie dziki komunikacji wymieniamy się myślami, pomysłami, obserwacjami, ostrzegamy siebie nawzajem o potencjalnym zagrożeniu, prowadzimy konflikty i budujemy sojusze. Każdy z nas rodzi się z jakim wachlarzem umiejętności w tym zakresie, ale dzięki doświadczeniom, socjalizacji i wszelakim procesom uczenia się rozwijamy zakres swoich kompetencji w zakresie komunikacji interpersonalnej. Prawd jest, kreska tak jak w przypadku innych umiejętności mamy jakie predyspozycje lub skłonności wpływające na nasz skuteczność w tym zakresie, jednak komunikacja jak kreska da inna kompetencja mo kreska by poddawana treningowi. Warto przyjrzeć się swoim sposobom komunikacji interpersonalnej, temu, jak kształtuje nasz rzeczywistość i które jej elementy nale kreska aboby udoskonali. Sposób, w jaki komunikujemy się wpływa na nasze relacje, kreska życie prywatne i zawodowe.
W baciwie nie ma obszaru kreska ycia niezwiązanego w jakim stopniu z komunikowaniem się. K kreska D akt komunikacji jest procesem, zwykle zawiera kilka podstawowych elementów takich jak kontekst, języku kreska ywany, symbole i tym podobne. Nieustannie wysyłamy mimowolnie komunikaty w wiata otoczenie, chcemy tego czy nie, odczytuje i interpretuje je. Wakreskane aby sposób komunikacji był dostosowany do odbiorcy. Jak się komunikowa, czyli przepis na komunikację z bo kreska ono ci mechanizmów komunikacyjnych wiele ju kreska powiedziano, ale rozwa kreska ajce w basny rozwój na tym polu warto przyjrzeć się je badnikom. Komunikacja jest aktem o charakterze społecznym, wicewymogiem jej zaistnienia jest wystąpienie co najmniej dwóch jednostek. Kontekst społeczny to liczba osób biorących udział w danym akcie komunikacji i kolejne determinanty tego zjawiska. K kreska da osoba w danym procesie komunikacyjnym ma swój sposób kodowania i odkodowywania przekazu, dlatego tak du kreska YWP byw na cały proces ma indywidualne cechy i umiejętności. To w banie przesteru kreska nice akt komunikacji jest kreatywny, dynamiczny i CZ to trudny do przewidzenia. Skuteczność komunikacji zale kreska Y równi kreska od tego, w jakim stopniu uczestnicy posługują się tymi samymi symbolami. CZ to potrzeba lub konieczność porozumienia zmusza ich do przyswojenia i stosowania zrozumiałych dla obu stron znaków. Zwykle z komunikacji interpersonalnej kojarzymy rozmów. Jednak komunikat ustny jest jedynie elementem większej całości. Jego niewątpliwy zalet jest fakt, i kreska daje mo kreska liwo bezpośredniego i do precyzyjnego budowania przekazu. Pozwala równie kreska zminimalizować ewentualne zakłócenia. Zdawszy sobie spraw, kreska e komunikat został niewłaściwie odebrany, nadawca od razu ma kreska liwo sprostowania wypowiedzi, klarowania niedomówień lub niezgodnych z jego intencji interpretacji.
MLC o rozwoju w tym zakresie warto pamiętać, kreska E komunikat werbalny daje kreska liwo tendencyjnemu czy jednostronnemu budowaniu informacji. Umokreskaliwia niestety mieszanie faktów z opiniami i wrakreskaleniami, nie stroni od ułatwiających pouk badanie rzeczywistości stereotypów. CZ to zakłócany jest przez niewiadome pomyłki. Czasem próbujce bardziej lub mniej wiadomie wykorzysta komunikat werbalny do wsparcia autoprezentacji, staje się on nieautentyczny, zwłaszcza kiedy nasze ciało mówi co innego ni kreska usta. Pamiętajmy, kreskę E, milczenie to te kreska komunikat. Komunikacja interpersonalna niewerbalna zwykle przekazuje więcej ni kreska wypowiadane słowa. Trudniej nad ni zapanowa, ale to ona stanowi WKEZCZ tego, co chcemy przekaza odbiorcy. Ta CZ komunikacji to nie tylko powszechnie znana mowa ciała, czyli nasze gesty, postawa ciała, mimika, tiki i drobne gesty, które mimowolnie wykonujemy, ale równie kreska nasz wygląd, strój, ton głosu, zapach, kontakt wzrokowy, kontakt fizyczny, dotyk, dystans między nadawca odbiorc, organizacja przestrzeni i tym podobne. Nie da się przecenić roli, jak ta forma komunikacji pełni w relacjach międzyludzkich, czasem subtelny gest znaczy więcej w interakcji ni kreska 100 słów. Ogromne znaczenie w tym zakresie ma równie kreska ru kreska nice kulturowe, K kreska da społeczno ma charakterystyczny dla siebie arsenał gestów komunikacyjnych i intensywności ekspresji ciałem. CZ to jednak zdobywaj cenie PBN lub ma bo precyzyjny wiec w zakresie przekazu pozawerbalnego mokreska M zacz przeinterpretowywa mowciaba innych. To co mówimy, nie ukreska ywaj CS buf SK bada si z licznych zale kreska noci, WP bywa na to wiele czynników, dlatego proste wyciganie wniosków czy doszukiwanie si na sib drugiego dna komunikatu mokreska e utrudni cały proces.
Powszechny przykład za kreska onych na siebie RK, który w prosty sposób mokreska nainterpretowa jako postaw zamknite związan z brakiem cechaci komunikowania się, potrzeby wycofania i tym podobne, w rzeczywistości znaczy mokreska e przecie kreska jest mi zimno. Warto pamiętać o tym, kreska e znaczenie ma spójno komunikatu werbalnego i pozawerbalnego. Istotne, wice jest poznanie swoich ograniczeń i mocnych stron w tym zakresie, za nadmierne interpretowanie cudzych gestów nie sbu kreska y sprawnej komunikacji interpersonalnej. Komunikowanie się za pomoc pisma czy telefonu równi kreska ma swój specyfik. Ten sposób jest niezwykle praktyczny w sytuacjach, gdy nadawca i odbiorca znajdują się w znacznej odległości. Tworzenie mokreska liwoci komunikowania się za pomoc poczty, telefonu czy internetu za dym razem wiza bosi ze skokiem cywilizacyjnym. Niestety ograniczony kontakt nadawcy z odbiorcą wymaga konstruowania prostych i jednoznacznych komunikatów, co nie zawsze jest łatwe. Brak bezpośredniego kontaktu lub mokreska liwoci natychmiastowej odpowiedzi obarczone jest dukreska ym zagrokreska eniem wprowadzenia nieporozumień i niedomówień. Na SZCZ, cie nowe technologie w pewnym stopniu dostarczaj rozwiązat, które na przykład za pomoc wideorozmowy prowadzonej w czasie rzeczywistym zwiększa szans na interakcję zakończon sukcesem. Niezale kreska nie od rodzaju komunikacji interpersonalnej, jest ona obarczona ryzykiem zniekształceń. Bariery komunikacyjne czy TZW. Szumy w kanale to czynniki, które nie da się wykluczyć w 100%. Lista potencjalnych utrudnień mogłaby być naprawdę długa, jednak warto przyjrzeć się tym najczęściej występującym. Niedostosowanie komunikatu do odbiorcy, ukreska-lwanie rukreskanych języków, symboli, pochodzenie z rukreskanych warstw społecznych, kultur, rodowisk zawodowych, grup wiekowych i tym podobne, czynniki biologiczne, na przykład niesprawny nasz mowy, SBH, stan emocjonalny nadawcy i odbiorcy, trudności w utrzymaniu uwagi, zakłócenia zewnętrzne na przykład.
Habas, zbyt kreska a grupa osób komunikujących się, zbyt kreska a odległość między uczestnikami interakcji, nadmiar informacji w jednym komunikacie, wpływ na nadawanie i odbieranie komunikatu przekonat, stereotypów, zakresu wiedzy, wcześniejszych doświadczeń i tym podobne, brak umiejętności przyjęcia lub zrozumienia perspektywy rozmówcy, poziom zmęczenia, brak spójności komunikatu i tym podobne. Sztuka komunikacji, jak każda inna sztuka, wymaga odrobiny talentu, czyli naturalnych predyspozycji czy bonności, ale równie kreska regularnej pracy. CHCC poprawi swój skuteczność w zakresie komunikacji interpersonalnej, warto przyjrzeć się kilku obszarom. Zbuchaj aktywnie. Oka kreska rozmówcy swoje zainteresowanie i gotowość zrozumienia. Nawij kontakt wzrokowy, informuj rozmówcę o tym, kreska e jest zbuchany. Potakiwanie, dopytywanie, parafraza czy WTR od czasu do czasu aha, pozwoli twojemu rozmówcy czuć się zbuchanym. Oczywiście, jeśli nie będziesz szczerze zainteresowany tej interakcji, to mechaniczne kiwanie głową kreska e nie by wiarygodne i w rezultacie nie spełni swojej roli. Usuwaj, ograniczaj szumy w kanale, BDZ, wiadomy barier komunikacyjnych. Podejrzewaj C, kreska M kreska S nie zosta dobrze zrozumiany, mów językiem prostym, jednoznacznym, stosuj krótkie zdania. Jeśli wiem, kreska M mój rozmówca nie dozbyszy na lewe ucho lub bezbabo zna język polski, a zamierzam skutecznie z nim się komunikować, to muż wzi poprawk na zaistniałe bariery komunikacyjne. Mówienie w kierunku prawego ucha lub kreska prostych wyra kreska etmo kreska e w tych przypadkach w zupełności wystarczy. Nie ma nic złego w upewnianiu się, czy dobrze się słyszymy lub czy właściwie się rozumiemy. Szczera cecha porozumienia zwykle jest skutecznym narzędziem. Miej jasny cel i intencje komunikatu. Jeśli nie wiem, czemu ma SW kreska Y komunikat, nie będę wiedzieć, czy sam akt komunikacyjny był skuteczny.
Eli dana rozmowa lub relacja jest na nas naprawdę na, warto na chwilę się zatrzyma i przyjrzę własnym intencjom i celom. Czasem dobrym pomysłem jest poinformowanie rozmówcy o naszym celu, to usprawni cały proces i ułatwia drugiej stronie właściwa interpretacji naszych intencji. Ty odpowiadasz za swój komunikat. Lu kreska znasz swój cel, jest wiadom własnych intencji, nie unikaj równie kreska odpowiedzialności za komunikat. To nie by ani łatwe, ani przyjemne, ale branie odpowiedzialności za swoje słowa, umiejętność przyznania się do niewiedzy czy, wiadomo swojej stronniczości to czynniki zwiększające skuteczność komunikacyjną. A łatwo jest powiedzieć ona mnie nie rozumie, trudniej jest pomyśleć no dobrze, to co mógł zrobi, kreska by lepiej zrozumian? Nie oceniaj, udzielaj informacji zwrotnej. Udzielanie informacji zwrotnej, czyli przybliżenie kreska a nie rozmówcy naszej perspektywy i tego, jak go zrozumieliśmy, sprzyja skutecznej komunikacji. Wa kreska nie jednak, aby buduj CJ, odnosi się do faktów i swoich uczuć, unikaj C interpretacji, generalizowania i oceny. Unikaj kreska używania zwrotów typu, ty zawsze tak robisz, oni nigdy nie rozumiej. Zwykle mijaj się sprawd i jest pokreska dla nieporozumienia. Korzystniej będzie odwołać się do konkretnego faktu z danej interakcji, na przykład, kiedy nie patrzysz na mnie podczas rozmowy, mam wrażenie, kreska mnie nie rozumiesz. Warto stosować komunikat ja, na przykład. Kiedy mówisz do mnie takim tonem, zaczynam się denerwować zamiast, zawsze mnie denerwujesz. Analiza swoich umiejętności. CZ to nie jest MW, wiadomi tego, jak się komunikujemy z innymi. Dlatego te kreska warto zrobi aby eksperyment i nagra filmik z krótk wypowiedzi. Mo kreska e si okaza, kreska e bezwiednie WTR camy zakbucaj CS bówko albo wokalis, mo kreska e nadmiernie gestykulujemy lub to, co mówi nasze ciało i nasze usta jest zupełnie niespójne.
Zwiększenie wiadomości i diagnoza zasobów i deficytów w ramach komunikacji międzyludzkiej stanowi początek rozwoju na tym polu.